Witajcie kochani! Dzisiaj witam się z Wami z mojego nowego, starego studia filmowego, które nieco się zmieniło. Pewnie już zdążyliście zauważyć, bo to się od razu rzuca w oczy, że mamy tutaj zupełnie inny kolor ścian. Już nie jest on obrzydliwy, żółty, tylko jest przepiękny, jasny, biały, a w zasadzie biały z domieszką szarego. I muszę Wam powiedzieć, że od razu o wiele lepiej się tutaj czuję i naprawdę bardzo, bardzo się z tego powodu cieszę. W zasadzie to cały ubiegły tydzień spędziliśmy z Januszem na tym, żeby poprawić wygląd kilku pomieszczeń w tym mieszkaniu. Także spędziliśmy naprawdę bardzo dużo czasu nad garderobą i nad sypialnią. One również bardzo się zmieniły. I tam też zmieniliśmy kolor. Natomiast wszystko to razem sprawiło, że po prostu po tym całym tygodniu malowania, remontowania, składania mebli i tak dalej, i tak dalej, byliśmy tak wykończeni, że musieliśmy po prostu sobie odpocząć. I jeśli o mnie chodzi, to cały wczorajszy dzień spędziłam w łóżku. Byłam tak zmęczona, że po prostu cały czas chciało mi się spać. Ale dzisiaj czuję się już dzięki temu, że się wyspałam, znacznie, znacznie lepiej, co myślę, że widać na załączonym obrazku. I stwierdziłam, że nagram sobie vloga i pokażę Wam efekty tego małego, powiedziałabym, remontu. Tak jak wspomniałam, przede wszystkim zmieniliśmy kolor ścian i teraz dla porównania chciałam Wam pokazać, jak wygląda sufit versus ściana, ponieważ zarówno sufit, jak i pasek przy suficie są w kolorze białym, natomiast ściana jest w takim bardzo jasnym kolorze z domieszką szarego i to teraz bardzo dobrze widać. Chociaż widzę też, że trochę przekłamany jest kolor sufitu, ponieważ tak jak powiedziałam, on jest biały, dokładnie taki jak ten cienki pasek, ale światło przekłamuje trochę kolory. Natomiast jeśli chodzi o to, jaki to jest dokładnie kolor, to już Wam pokazuję. Farby, które zostały użyte do pomalowania tych ścian, to farba gruntowa Śnieżka oraz farba marki Beckers. I tak jak widzicie, nie jest to stuprocentowa Biel, bardzo ładny kolor. W zasadzie ja się na początku zastanawiałam nad inną firmą, chciałam wybrać Tikkurile, ale pan, który malował nam ściany, stwierdził, że beckers jest lepszą farbą i to on właśnie wybrał zarówno Śnieżkę, jak i Beckersa, a w związku z tym, że to on jest specjalistą w tej dziedzinie, no to jakby postanowiłam się nie wtrącać i zdać się na niego. I jeśli chodzi o tę farbę, to jest to farba matowa, bardzo dobrze kryjąca i odporna na mycie wodą z dodatkiem detergentu. I teraz taka mała anegdotka. Otóż ci z Was, którzy oglądają moje Instastory, doskonale wiedzą, że miałam z tą farbą taką małą przygodę. Otóż na samym początku wybrałam zupełnie inny kolor, ale w momencie, kiedy go kupiłam, jedna z Was napisała mi, że jest lekko fioletowy, co nie ukrywam, przeraziło mnie. I to spowodowało, że jeszcze tego samego dnia postanowiłam wymienić tamten kolor na ten. Kilka osób też mi powiedziało, że ma identyczny odcień u siebie w mieszkaniu i wszystkie te osoby były zadowolone, także myślę, że spokojnie mogę w tej chwili w imieniu własnym i tych osób, które właśnie do mnie napisały, polecić Wam ten właśnie kolor. Korzystając z okazji, postanowiliśmy również wymienić listwy przypodłogowe. Wcześniej były to listwy plastikowe w kolorze podłogi, które wyglądały po prostu tandetnie, więc stwierdziliśmy, że wymienimy je na listwy w kolorze białym, które świetnie współgrają z nowym kolorem ścian. I od razu Wam powiem, że są to listwy MDF. Moim zdaniem to była świetna decyzja, ponieważ wszystko teraz bardzo ładnie ze sobą współgra i oczywiście wygląda 100 razy lepiej niż wcześniej. A to, co tutaj widzicie obok, to jest prezent urodzinowy, który już Wam pokazywałam, a który otrzymałam od mojego brata i jego dziewczyny. Wspominałam Wam o tym, że w związku z tym plastikiem nie będę mogła powiesić tego obrazu na ścianie, dlatego że wszystko się tutaj odbija. Więc co zrobił mój brat? Postanowił mi dostarczyć, a w zasadzie najpierw zamówić, a później dostarczyć to samo zdjęcie, ale wydrukowane nie na papierze, tylko na płótnie. Więc tutaj macie porównanie, jak to wyglądało wcześniej, a jak wygląda teraz. I teraz mogę sobie jak najbardziej ten obraz powiesić na ścianie i będzie to wyglądać naprawdę super. Podczas ostatniej wizyty w IKEA odkryliśmy z Januszem bardzo ciekawą rzecz, nowość, a mianowicie wkłady do kalaksów, których do tej pory w sprzedaży nie było. Ja miałam zawsze z kalaksami problem taki, że tutaj bardzo dużo przestrzeni się marnowało. Natomiast teraz dzięki tym wkładom możemy włożyć tutaj znacznie więcej rzeczy.
I też bardzo łatwo i szybko można sobie te wkłady tutaj włożyć, dlatego że nie wymagają one wiercenia ani niczego w tym stylu, tylko po prostu mają tutaj takie kawałki materiału, dzięki czemu łatwo się wsuwają i wysuwają. Można je montować, że tak powiem, zarówno poziomo, tak jak my mamy teraz, albo pionowo. I drugą nowością, która pojawiła się w sprzedaży, jest wkład z kilkoma półeczkami. I to również można sobie ustawić zarówno poziomo, jak i pionowo. Powiedzcie sami, czy to nie jest świetny pomysł. Jeśli ktoś ma dużo książek albo na przykład gazet, to może sobie w ten sposób posegregować te rzeczy albo dokumenty. Naprawdę bardzo, bardzo fajna sprawa. A tutaj na dole mamy prezent od Oliwii. Jakiś czas temu pokazywałam tę wycieraczkę na swoim Instastory i Oliwia to sobie zanotowała, zapamiętała i postanowiła mi tę wycieraczkę sprezentować, za co jestem jej oczywiście bardzo, bardzo wdzięczna. W ogóle muszę Wam powiedzieć, że mam bardzo fajne koleżanki. <laughs> Ostatnio Marta też przyniosła mi kwiaty, także nie mogę narzekać. Jeśli chodzi o wycieraczkę, no to wiadomo, matka kotów, łapka Ulisesa, łapka Lordzia, przydałaby się jeszcze łapka Astonka, ale to może innym razem. No i oczywiście bardzo dziękuję Oliwii za pamięć i za ten miły gest. I coś jeszcze chciałam Wam pokazać. Lampę chciałam Wam pokazać, ale zanim to nastąpi, to może najpierw powiem Wam kilka słów na temat mojej dzisiejszej stylizacji. I zacznę może od koszuli. Mam na sobie koszulę polskiej marki Lambert. Jest to koszula wykonana w 100% z lnu, idealna na lato. I teraz tak, ja mam kilka tych koszul w różnych kolorach od kilku lat i one mi się po prostu genialnie sprawdzają. Rozmiar 34, bo to jest ważne, a mówię o tym dlatego, że kiedy ostatnio pokazałam się w tej samej koszuli, tylko że w białym kolorze, to po prostu wszystkie te koszule wykupiłyście. Gorąco Wam polecam ten model, jest naprawdę rewelacyjny. Także to tyle, jeśli chodzi o górę mojej stylizacji, a jeśli chodzi o dół, to mam na sobie spodnie, a dokładniej dżinsy marki Pinko i to jest model bestsellerowy, który pojawia się w każdej kolekcji tej marki. Wspominałam Wam o tych spodniach już kilka razy. Są naprawdę świetne, niesamowicie wygodne, pasują do wielu rzeczy, ładnie tutaj modelują sylwetkę i bardzo dobrze sprawdzają się w takich stylizacjach do noszenia na co dzień.
Na stopach mam kapcie w szarym kolorze z Zara Home, a jeśli chodzi o biżuterię, to cała moja dzisiejsza biżuteria z niebieskimi kamieniami szlachetnymi to biżuteria marki Yes, ale niestety nie da się tutaj zrobić zbliżeń, więc po prostu podlinkuję Wam wszystkie te rzeczy w opisie pod filmem. A teraz wracając do tematu lampy, to chciałam Wam tylko pokazać, jak wygląda gotowa lampa, którą sobie zamówiłam w SF Meble. Ostatnio nie mogłam tego zrobić, dlatego że nie miałam tutaj żarówek, ale teraz już je mam. Także cała lampa prezentuje się następująco i może jeszcze ją tutaj zapalę. Spójrzcie tylko. Moim zdaniem wygląda to po prostu rewelacyjnie. A tutaj na dole mamy drona. To jest, moi drodzy, dron, który zaginął w akcji podczas lotu, kiedy nagrywałam vloga z Pelcowizny. Kto oglądał, ten wie. Bardzo dużo osób pytało o to, czy udało się tego drona odnaleźć. I jak widzicie, na szczęście udało się. I już Wam mówię, co się stało. Otóż, kiedy wróciliśmy do domu, Janusz obejrzał sobie klatka po klatce ostatni film nagrany właśnie za pomocą tego drona. I to ułatwiło mu odnalezienie go następnego dnia, ponieważ pojechał tam następnego dnia sam, odpowiednio ubrany, dlatego że tak jak wspomniałam, w miejscu, w którym ten dron zaginął, są naprawdę duże chaszcze. I bardzo szybko udało mu się tego drona znaleźć. Spalił się silnik i spaliła się bateria. Także to, co trzymam w tej chwili w dłoni, to jest już dron po naprawach i wymianie silników. Także wszystko skończyło się dobrze. Oczywiście trzeba było za tę naprawę zapłacić, ale bardzo się cieszę, że tego drona udało się odnaleźć. Mam nadzieję, że tym samym zaspokoiłam Waszą ciekawość. A teraz nie pozostaje mi już nic innego, jak tylko się z Wami pożegnać. Dajcie mi proszę znać, jak Wam się podobają zmiany w tym pomieszczeniu. Moim zdaniem są naprawdę super i tylko na plus, ale ciekawi mnie również Wasza opinia, także piszcie proszę w komentarzach. A ja tymczasem gorąco się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmie.